Choszczeńskie szachy w ostatnich latach to historia tylko i wyłącznie rozwoju. Wiele się zmieniło, poza tym, że sam sprzęt jest dużo lepszy, ponieważ zamienione zostały zegary wskazówkowe na cyfrowe, to dużo się zmieniło też organizacyjnie. Mamy sędziów, w tym jednego sędziego międzynarodowego. To ogromna pomoc w organizowaniu turniejów. Zmieniło się również to, kto bierze w nich udział. Coraz lepsi zawodnicy przyjeżdżają do Choszczna i chcą zagrać na naszych ziemiach. To wielkie wyróżnienie dla uczniowskiego klubu szachowego Skoczek. UKS Skoczek rozwija się niezwykle dynamicznie. Co takiego robicie dobrze, że rozwój postępuje aż tak szybko?
Samej przyczyny może nie jesteśmy w stanie stwierdzić, ponieważ staramy się robić dobrze to, co robimy, czyli szkolić juniorów, organizować dobrze turnieje, współpracować z innymi klubami i podejrzewamy, że prawdopodobnie to jest przyczyna naszego rozwoju i dobrej współpracy w regionie.
Na wstępie wspominałem, że rozwój poszedł też również technologiczny. Wymiana zegarów na cyfrowe, szachownice też są bardziej odpowiednie do gry turniejowej, ale mamy też wprowadzoną szachownicę cyfrową, czyli możemy zobaczyć, jak ktoś gra na żywo w internecie.
Tak, jest to nasz ostatni zakup. Udało nam się ze środków własnych pozyskać taką szachownicę elektroniczną, która umożliwia analizowanie na bieżąco w internecie całej partii. Może to z każdego miejsca na świecie analizować na bieżąco wszystkie posunięcia.
A czy może pan scharakteryzować dzisiejszy turniej?
Dzisiejszy turniej jest kolejnym w ramach naszego jubileuszu 25-lecia. Są to otwarte Mistrzostwa Choszczna. Udział bierze blisko 40 zawodników z trzech federacji. Mamy zawodnika z federacji niemieckiej, z federacji francuskiej jest także jeden zawodnik.
Co w ogóle pana zdaniem się dzieje, że tak chętnie właśnie przyjeżdżają do nas zawodnicy nawet z innych federacji, z innych krajów, ale też innych regionów Polski i to zawodnicy z wysokimi kategoriami szachowymi?
Myślę, że na pewno nasz standard turniejowy, a także wspaniałe warunki, jakie zapewnia nam Choszczeński Dom Kultury, zachęca zawodników do przybycia. Myślę też, że wysoki fundusz nagród, który w wsparciu gminy Choszczno jest dość wysoki i pokaźny, również zachęca zawodników do udziału w naszym turnieju.
Organizowanie turniejów to jedno, ale również są sukcesy wyjazdowe.
Tak, tylko w tym roku przez 4 miesiące zdobyliśmy 6 medali mistrzostw województwa i uzyskaliśmy także drużynowy awans do drugiej ligi szachowej, czyli będziemy brać udział w centralnych mistrzostwach Polski, w drużynowych mistrzostwach Polski, które odbędą się we wrześniu w Jastrzębiej Górze.
Czy to też jest efekt właśnie tych organizacji turniejów, wyjazdów turniejów, że ci nasi choszczeńscy szachiści sobie tak świetnie radzą, ponieważ no wiadomo, żeby osiągać wyniki, trzeba grać.
Na pewno, żeby się rozwijać, trzeba brać udział w turniejach, grać z innymi zawodnikami. Oprócz udziału w turnieju wymagane jest szkolenie, ale także dzięki temu, że jesteśmy tak, promujemy się, pozyskujemy nowych zawodników, nie tylko z Choszczna i dzięki temu będziemy mieli bardzo silną drużynę na drugiej lidze.